Jak oczyścić i wzmocnić płuca po wielu latach palenia w zaledwie 5 sekund? Wiele osób zmaga się ze skutkami długotrwałego palenia, mając problemy z kondycją i uczuciem, że nie potrafią w pełni oddychać. Jeśli szukasz prostego i skutecznego sposobu na detoks płuc, mam dla Ciebie rozwiązanie. Wypij szklankę wody z małą łyżeczką Shilajit. Shilajit to silny minerał, znany z tego, że rozpuszcza zalegającą w płucach flegmę i pomaga usuwać ją przez kaszel, co może wyraźnie poprawić Twoje oddychanie i wspierać zdrowie płuc. To jednak nie wszystko. Shilajit zawiera czyste przeciwutleniacze, które pomagają organizmowi zwalczać toksyny wdychane każdego dnia, takie jak kurz i zanieczyszczenia powietrza. Chronią one płuca i cały układ oddechowy oraz wspierają długoterminowe zdrowie. Dodatkowo Shilajit może zwiększać pojemność płuc, poprawiając komfort oddychania. Znajdziesz go poprzez link w moim profilu. Obserwuj nas, aby otrzymywać więcej porad zdrowotnych.